BMS, witam, witam, witam i fani. Chciałem tu złożyć wam wesołych świąt, dużo prezentów pod choinkę. No i wiadomo, z rodziną podzielić się z opłatkiem tego typu. Pozdrawiam was tego typu. Taki Bonzo was tu pozdrawia, składa wam życzenia. Idźcie do przodu, nie do tyłu. To jest podstawą, od tego zacząć. Cóż, święta, święta i po świętach, jak się mówi, widzowie fani. Ale wesołych świąt wam życzę, dużo, jak się mówi, łobaben tego typu, pod choinką dużo prezentów tego typu. Trzymajcie się, jak coś, śmiało piszcie tego typu. Wesołych świąt wam życzę. Bam, bam, bam.